Cześć, witajcie serdecznie, ja oczywiście jestem DarekDareczeK i dzisiaj pojadę, uwaga, uwaga, z Katowic do Gdyni, bo jeden z widzów, a mianowicie Forsa Gryp, napisał mi komentarz: dawaj z Katowic do Gdyni, nie masz psychy. Ja nie mam psychy? Dzieciaku, to patrz. Już mam zaznaczoną trasę z Katowic, oczywiście do Gdyni. Tu jest Gdynia, Budimex, myślę, że będzie to ciekawa trasa, także co? Nie tracę czasu, tylko ruszam. Tak, jestem już w moim samochodzie, uruchamiam wirtualne lustereczko, zapalam silnik i tutaj niestety nie ma nawigacji, masakra. Zapalam światła, muszę jechać na nawigacji tej otóż tutaj, czyli na doradcy drogowym. Bo zobaczcie, jak wyłączę nawigację, to niestety są tu jest raz, dwa, trzy wyświetlacze, ale nawigacji brak i nie idzie tego przełączyć, no trudno. Ale oczywiście podejmuję w rękawice i jadę do tej Gdyni. Ruszamy, jedyneczka Coco Jumbo i do przodu. Oczywiście jedziemy w ciągu dnia, żeby ładnie wszystko było widać. W prawo. Aha, w ogóle to mam moją nową Audicę RSQ8. Mam nadzieję, że wam się podoba. Czerwony kolor, ładny. Myślę, że spoko. Mam światło zapalone? Mam, dobra. Luz. Hamulec trzymam. Widać światło po prawej, dobra. Jest zielone, okej. Tu mrugam, bo jadę w lewo oczywiście. Cyk, lecimy. Mam nadzieję, że pogoda będzie ładna. Jak widzicie, bardzo ładnie chodzi. Tak jak RS7, które miałem, Performance. Tak samo te Audi RSQ8. To też bardzo ładnie chodzi i powiem wam, tak samo dobrze się prowadzi jak tamtą Audicę, nie? Jednak Audice w tej grze tutaj są naprawdę dobrze zrobione. Dobra, jedziemy w lewo. Za szybko zahamowałem. Oczywiście będę starał się tak dojechać, żeby nie mieć wypadku żadnego, bo ja ostatnio miałem wypadki też, zdarzały mi się, jak jechałem za szybko autem, to zdarzały mi się tu właśnie wypadki, ale mam nadzieję, że już takowych tutaj w tej trasie nie będzie i że dojadę w jednym kawałku. Pomarańczowe, zielone, ruszamy. Oczywiście jak będzie możliwość, to sobie tam depniemy na jakiejś prostej, bo to jest naprawdę przyjemność, nie? Tym Audi. Zobaczcie w ogóle jak... Czekajcie, ja sobie tylko wcisnę piątkę. Zobaczcie, ładna kierownica, taka zamszowa, nie? Nie wiem, czy to widać, chyba widać. I bardzo ładne ma obszycia ta Audica, nie? Także naprawdę bardzo ładny samochód w środku wyglądający, na zewnątrz oczywiście też. No i co? I lecimy. Jeszcze mi zostało 490 z kawałeczkiem kilometrów. Więc myślę, że szybko, taką Audicą to szybko to przelecimy.
I nie będzie to nudna trasa, tylko taka w miarę fajna. No i co? I zobaczymy, jak się Gdynia prezentuje, co tam w Gdyni piszczy. Jak ja w ogóle z bakiem stoję, mam trochę ponad pół baku, więc chyba powinno starczyć na spokojnie. Ja nie będę jakoś bardzo szalał tutaj, żeby właśnie nie wpaść w żadne poślizgi, bo przy takich prędkościach jak idzie tutaj rozwinąć, to naprawdę tutaj moment i leci wszystko, nie? W sensie całe auto w poślizg, w tego i nie utrzymasz tego samochodu. Dobra, tu jest prosta, w sumie można sobie depnąć. O Jezu, to już tu mi na lewą wjechał. Na lewy pas. Bo też chcę wyprzedzić tiry, spoko, rozumiem. Też nie lubię za tirem się ciągnąć. O Jezu, ale aż tak wolno, chłopie. Dobra, lecimy dalej. To co, jak ten jest na prawo, to ja na prawy pas jadę i zaraz go tu wyprzedzimy. Zobaczymy, czy on idzie, patrzcie, Audica też. Patrzcie, jak on idzie, 150, 160. Kurczę, no ciśnie. Ale bierzemy go, mamy SQ8, RSQ8. O. Powiem wam, że przy takich 180 to już jest tak, że boisz się, że nie wykręcisz gdzieś, nie? Nawet na takim delikatnym zakręcie. Dobra, myślę, że nie będziemy żadnej pauzy robić na jakieś dotankowywanie, że aż tyle ten samochód nie spali. Chociaż przejeżdżamy całą Polskę praktycznie, nie? Tutaj z Katowic do Gdyni to jest praktycznie cała Polska do przejechania i no 500 km ponad było, nie? Zobaczcie, tak się prezentuje od tyłu moje Audi. Tak od boku. Bardzo ładne ma opony, duże, duże koła, ładne felgi. Bardzo ładnie wygląda ten samochód. Lecimy dalej. Jedź prosto. No oczywiście, że jadę prosto. Na Łódź już mamy, zobaczcie. Także tak sobie jedziemy. Białystok, Warszawa w prawo. Oczywiście, że tam nie jedziemy, bo dzisiaj jedziemy do Gdyni. Podejmujemy wyzwanie widza. Oczywiście mam w planie też inne miasta odwiedzić, gdzie żeście pisali. I na pewno też odwiedzę takie miasta. Ale to na spokojnie. Prawdopodobnie jak oglądacie, o Jezu, hamuję. Jak oglądacie ten odcinek, to ja jestem już na urlopie, bo nagrywam to do przodu. Ale jak wrócę z urlopu, to zaczynam właśnie te wszystkie wyzwania, wszystkie miasta odwiedzić, które do tej pory pisaliście mi w komentarzach. Pamiętam, że Częstochowę chcieliście. Lublin też będę musiał odwiedzić. Chyba Bydgoszcz ktoś chciał, jeden z widzów, jak się nie mylę. Także będę chciał to zrealizować, te miasta. Kurczę, no jedź chłopie tym tirem, zjeżdżaj na prawo. Co za gość. Prawy zajęty pas teraz. Okej, szósteczka i lecimy sobie już spokojnie. Tak, w środku jest inaczej ta Audi zrobiona od tego RS7 i widać właśnie tą różnicę. Tam był ten plus, że było nawigacja duża, czytelna, nie? Tutaj tej nawigacji właśnie brakuje. Szkoda, szkoda, że nie pomyśleli nad tym, żeby tą nawigację tutaj zrobić. Ale mnie Tesla wzięła elektryk, patrzcie, gonimy ją. O nie, wszedł mi w bieg.
No, żeby tą nawigację zrobić, ale generalnie jest dobrze zrobiony. Też ma dwa pliki ten mod. Dev i zwykłą audicję właśnie. I powiem wam, że tak samo dobrze się jeździ jak tamtą audicją, nie? Właśnie, to już ja powiedziałem zresztą na początku filmu. Także naprawdę, też mogę śmiało polecić tą Audi, jeżeli chcecie, wolicie takiego suwa bardziej niż taką osobową. Tu się siedzi ciut wyżej, nie? Jednak SUV jest wyżej położony, nie? Uuu. Nie! O Jezu, walnąłem. Wiedziałem, że tak będzie, jak będą zakręty, nie? Jak szybko pojadę. Dobra, 6% to nie ma aż tak źle. Obym więcej takich wypadków nie miał, słuchajcie. Bo to nie, ja chcę dojechać w jednym kawałku, nie? Tak, Gdańsk prosto, zobaczcie, już mamy na Gdańsk znak, ale jeszcze mamy 300 km do przejechania. To jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, bierzemy tą osobówkę i tego tira. Cyk, elegancko. To on... Tym autem to nie ma problemu, żeby wyprzedzić cokolwiek. Następne auta łykamy tu elegancko. Zobaczcie, 140 na godzinę, czyli tak jak jest przepisowo na autostradzie w Polsce. Byłem już tu nad morzem w Międzyzdrojach, w ETS-ie. Kto oglądał odcinek jeden z ETS-a, jeden z odcinków z ETS-a, ten wie. Teraz jedziemy znowu nad morze w zasadzie, tylko że do Gdyni. I tu powinniśmy widzieć stateczki, bo w Gdyni jest też taki mały port. Dawno nie byłem w Gdyni zresztą, kurczę. Byłem kiedyś przejazdem, jak byłem na kolonii w Gdańsku, to byłem w Gdyni oczywiście. Ale tak, żeby gdzieś na wczasy czy coś jechać, to jeszcze w Gdyni nie byłem, nie? Tak typowo, żeby do Gdyni jechać właśnie. Tak, przyjemnie się jedzie. Zobaczcie, bardzo ładnie, bez problemu pokonujemy następne przeszkody, jakimi są tiry tutaj. Gdańsk, Warszawa prosto, dobra. Lecimy, lecimy, tu co tu jest? Toruń, Bydgoszcz, to innym razem pojedziemy sobie na ten Bydgoszcz. Tylko przyhamuję, bo tu już są zakręty dość mocne. Znaczy jak na taką prędkość to są to mocne, to nie były jakieś mocne zakręty, wiadomo, że tirem to byśmy na pełnej przejechali, ale nie osobówką na takiej prędkości. Jakieś zjazdy są, lepiej zwolnić, troszkę ostrożniej pojechać. Zredukuję sobie do piątki. Trzymamy się lewej strony, okej. Ile tam było ograniczenie? Stuwa chyba, kurczę. Żebym tu nie szalał, to mam nadzieję, że tu nie ma fotoradarów, nie? Chociaż mam, tu, wiecie o co chodzi, tak w cudzysłowie, wiadomo, ja mam mandaty wyłączone, więc że nic mi tu nie pstryknie. Jak ja miał, słuchajcie, mandaty włączone, to by mi non stop pstrykało tutaj, nie? Dobra, tu McDonald's, Lotus, McDonald's, po dwóch stronach McDonaldy. Dobra, i lecimy dalej. 170 km zostało. Się można rozpędzić, patrzcie jaka prosta, dawajcie, zobaczymy, czy będzie max, czy V-maxa.
200! 220. Dobra, ja zwalniam, ja zwalniam, bo ja się boję. No ale widzieliście 220 na blacie. Także no. I on by jeszcze dalej szedł, tylko już nie było prostej, nie? To musi być naprawdę długa prosta, żeby tutaj spokojnie sobie lecieć. Bo na tych zakrętach 200 to naprawdę to nie jest łatwe do zrobienia, nie? I ja wolę tutaj nie ryzykować, żeby się nie kulać po tej autostradzie, bo to jest bez sensu. Dobra, i zobaczcie, ani się nie obróciłem, ma już 120 km do Gdyni. Także biorąc pod uwagę to, co już przejechałem, jest to bliżej niż dalej. Dobra, lewy pas, lecimy dalej. Tam były jakieś ślady hamowania. Tu jest... Uuu! Hopie! Przeleciał. No wjechał mi na pas, widzieliście? Nie patrzał w lusterko, że ja jechałem. Co za gość. Dobra, brameczki. Szyba w dół. Halo, dzień dobry, poproszę bilet, dziękuję. Szyba w górę, do widzenia. Bilet czy już zapłaciłem? Nie, zapłaciłem chyba, teraz nie zwróciłem uwagi. Chyba zapłaciłem. Dobra, lecimy dalej, 105 km. Gdańsk, Gdynia, Szczecin, prosto, lecimy. To jest 100 na godzinę, ale nie szkodzi. Mnie przepisy nie obowiązują, ja ustalam przepisy, słuchajcie. Gdańsk, Gdynia, Szczecin, prosto, dobra, dalej prosto, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, co tu mamy dalej za znaki? Gdynia, Hel, Szczecin, prosto, Gdańsk, Sztokholm, Cieszyna też prosto. Czyli wszystko prosto w zasadzie, cały czas prosto i gdzieś trafimy, no. W skrócie. A, tu było Gdańsk, Sztokholm tam, aha. Ale my jedziemy dalej prosto, tak mnie kieruje nawigacja, okej. Jakieś centrum handlowe, Auchan, Gdynia, Hel, Szczecin prosto, okej. Do Oszołoma nie jedziemy. Leroy Merlin Billboard. Dobra, jakąś pożyczkę, to ja nie wiedziałem, że ja kredyt mam w ogóle, kurczę. No ale dobra, to ważne, że płacą, że ściągają mi to, jest okej. Czyli nie jestem jakiś dłużny, z odsetkami nie zalegam. Dobra, ty zjeżdżaj mi tu bot, no właśnie. I lecimy dalej. Zobaczcie, trzy pasy, to się chyba rzadko zdarza w Polsce, żeby trzy pasy były na autostradzie. O, już się kończy pas. Ja zjadę na lewy, bo to są dwa pasy w zasadzie, ale tu jest uwaga, zmiana organizacji ruchu, ok. Czyli jednak troszeczkę lepiej chyba jednak przyhamować, bo nie wiadomo, co mnie tutaj czeka na tej budowie. Gdynia, Karlskrona w prawo, czyli na prom na Szwecję. Ale my jedziemy w stronę Gdańska, Gdyni właśnie. Dobra, ja nie wiem, czy tu będą dwa pasy, czy ten pas się będzie kończył, ciężko mi powiedzieć. Nie, no wygląda na to, że idą dwa pasy. Zobaczcie, 17 km zostało. Widzicie, jak ładnie, przyjemnie ta trasa takim samochodem to szybko leci. To jest nic 600 km przejechać, czy tam 500, nie? Zobaczcie, Gdynia! Mamy Gdynię i co, i można, mam psychę? Do Gdyni pojechać? Zobaczcie, jest Gdynia, elegancko, objazd w prawo jeszcze jakiś do centrum.
Prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Trzymamy się prawej strony, zresztą zobaczcie, tam jakoś stocznię widać przed nami.
Prawo.
Jest stocznia, kontenerownia, nie wiem, chyba stocznia, nie? W Gdyni jest Sopot, Gdańsk w prawo i w tym kierunku sobie pojedziemy, zobaczcie.
Skręć w prawo.
Skręcamy w prawo, okej. To jakiś Lidl, McDonald's, Shell, okej. Bloki, ładne bloki, kurczę, fajnie było. A czy nie, tu by nie było tak fajnie mieszkać, bo przy głównej drodze. To nie jest aż takie fajne. Czerwone światło mam, uwaga. O, jest zielone, dobra. Lecimy sobie dalej. Zobaczcie, całkiem duży ta Gdynia. Nie, my jeszcze prosto. Chciałem w prawo zjechać, ale tu jest na Sopot i na Gdańsk. My do Sopota dzisiaj nie jedziemy, bo chcieliście Gdynię. Więc jadę do Gdyni. Czerwone światło znowu. Cyk, zrobię sobie taką kamerę, będę troszeczkę lepiej widział. Tam jakiś pociąg u góry jedzie, okej, albo tramwaj, nie wiem, nie było widać za drzew. A co tu jest napisane sprayem? Ja tu byłem Tony Halik. <laughs> Hehe, Tony Halik, okej. I my jedziemy tutaj dalej, okej. Czerwone światło znowu, spoko, czekamy oczywiście. Jest zielone, dobra. Nie wiem, piszcie, kto z Gdyni jest, czy tak ta Gdynia mniej więcej wygląda. Ja nie byłem kupę lat, chyba z, nie wiem, 20 lat nie byłem w Gdyni, nie? Bo to jako dziecko na kolonie się gdzieś tam jeździło. To wtedy gdzieś tam przez Gdynię zahaczałem, nie? Ale tak to nie byłem w Gdyni. Muszę się przyznać bez bicia, no, że w Gdyni nie byłem. Chociaż może jak to oglądacie, to teraz jestem akurat w Gdyni, bo będę w tych rejonach właśnie. To może sobie zwiedzę, kto wie. A być może teraz właśnie spaceruję sobie po Gdyni, gdzieś tam jem loda i idę sobie gdzieś tam w środku miasta, nie? Bądź na plaży, chyba jest też plaża, nie? W Gdyni. Uwaga, bo to 30 na godzinę, zmiana organizacji ruchu, prawy pas zamknięty. Okej. Jakiś autobus. Spoko, i ja jadę dalej. Co tu w lewo? Ej, tam szło jechać. Nie, tam jest zakaz wjazdu był. Tam szło wyjechać stamtąd, ale fajnie, tu uliczka była mega, nie? Dobra, ja jadę tu dalej.
Jedź prosto, a następnie skręć w prawo.
Jedź prosto, okej, okej. Dobra, jadę w prawo i w lewo, okej.
Skręć w lewo.
Okej, w lewo, dobra. Tu już są jakieś parkingi.
Skręt w lewo.
Zobaczcie, jak tu ładnie.
Skręć w lewo.
Tu muszę jechać. Multikino tu jest. O, nie by szło do kina iść, nie? Jest zakaz w prawo, okej.
Skręt.
Żabka po lewej. Ja tu muszę w prawo, dobra. Tu na parking, zobaczcie, jadę w prawo. Elegancko. Ja chciałem w ogóle statki oglądać, halo. Tam były statki. Przecież tam były statki dalej. Dobra, jedziemy na ten parking. Jadę, to jest chyba podziemny parking.
Skręć w lewo.
Tak, zobaczcie.
Koniec trasy.
Koniec trasy. No i tutaj zobaczcie, cyk, cyk. Ja sobie oczywiście parkuję. Mam nadzieję, że dobrze. Patrzcie, jak elegancko stanąłem. Normalnie książkowo, nie? I teraz tak, światełka wyłączyć. Wygasić silnik. I tak, ja sobie zostawiam tutaj ten samochód. Ja sobie zostawiam ten samochód. I co? Idziemy zobaczyć, gdzie jest wyjazd. Tu jest wyjazd. Ja idę zobaczyć, słuchajcie, zobaczcie, tu stoi mój samochód. Ja idę zobaczyć statki. Tak, moi drodzy, zobaczcie, jestem już pod stateczkami i tutaj są statki. Tak jak mówiłem, będą statki, są statki. Tam płynie nawet piracki statek, elegancko. Tam płynie piracki statek i idziemy zobaczyć dalej, co tu mają ciekawego. Jakaś muza daje. Zobaczcie, tu jest disco, tu jest disco, tu jest dyskoteka, tutaj piwo sprzedawają. Tu oczywiście można zjeść rybę, no bo jak żeby inaczej nad morzem i ryby nie zjeść, to by było po prostu masakra, nie? Także rybki, kurczaki z rożna, zobaczcie. Wszystko elegancko, idziemy na drugą stronę szybko zobaczyć. Tu jest taki jakby a la park. Też mega ładnie tu wygląda i tu można normalnie diabelski młyn. Jakieś pamiątki pewnie można kupić, kebab, pizza, smażalnia ryb znowu. Tu co chwilę smażalnia ryb. Seria słodyczy, okej. Jakieś centrum handlowe, multikino i jest fontanna ładna, zobaczcie, jak tu ładnie wygląda. Zobaczcie, jak tu ładnie wygląda, nie? Także warto było tu przyjechać. Ja jeszcze sobie zobaczę tutaj, o, zrobimy sobie jeszcze zdjęcie tutaj. Tak, kochani, i tym miłym akcentem tutaj siedzę sobie na ławce, zobaczcie, tu jest ławka. Siedzę sobie na ławce przy fontannie, chyba to jest fontanna, nie wiem, w każdym razie jest woda. I tak kończymy, to była wycieczka z Katowic do Gdyni, mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się oczywiście na następnych wojażach, czy to w Polsce, czy gdzie indziej. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, będę starał się przejechać wszystkie te miasta odwiedzić, które piszecie w komentarzach. Dziękuję, że byliście ze mną znowu podczas tej podróży. Wbijajcie na Discorda, komentujcie, lajkujcie, bierzcie udział w eventach, które mamy na Discordzie do wygrania. Oczywiście są nagrody. Po jakimś tam czasie oczywiście trzeba rangi zdobywać, wysyłać zdjęcia na eventy i tam będzie można na wyzwania, w zasadzie na wyzwania. I tam można oczywiście wygrać na przykład doładowania na Steam, także zachęcam do brania udziału w tych wyzwaniach. No i widzimy się na live'ach, widzimy się na następnych odcinkach. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!